No i teraz będę robiła ciasto, muffinki czekoladowe i zaraz pokażę, co tutaj będzie potrzebne. Już tutaj sobie grzeję wodę do kąpieli wodnej, żeby mi się tutaj rozpuściła czekolada razem z masłem. Także teraz robimy muffinki. Tak, teraz musiałam ustawić troszeczkę dalej od tego blatu tutaj aparat, no bo na piecu się tutaj gotuje. I ogórki, bo robię też ogórki robiłam. I tutaj mam tą, będzie się zaraz rozpuszczała czekolada i masło. 100 gram masła i 80 gram czekolady gorzkiej. Ja mam 85%. To tak będzie. Podejrzewam, że bez tych dwóch kostek. To sobie jutro zjem. Ona jest taka fajna ta czekolada. Gorzka. Ma fajny zapach. No ale cóż, idzie do kąpieli wodnej. Muszę się... Właściwie to ja bym mogła to sobie pociachać na desce. Zamiast tak się tutaj... Tu mam ścierkę, bo jak będę potem ten garnek wyciągała, to żeby tak. I troszeczkę gorzej widać teraz, bo jest odsunięty ten aparat, no ale nie da się na razie inaczej. Przybliżenie tylko zrobimy. O, i będę ciachała. Najpierw muszę to rozpuścić, potem będę jajka ubijała, ale już chcę rozpuścić, bo musi to przestygnąć. Dam tam już masło. Jak mi już ta woda tutaj wre, to tutaj, tylko że tutaj jest trochę więcej niż 100 gram. 100 gram jest tu. To, a to sobie pójdzie już do garnuszka tu. Chyba troszeczkę zmniejszę ten ogień. Mam nadzieję, że tam się tutaj nie będzie topiło. Będę musiała to chyba pilnować tutaj. Zmniejszę ten ogień. Chyba troszeczkę odleję tego wrzątku, bo za bardzo mi pływa ten garnuszek.
No, teraz już mi nie będzie przewracał. No i kroimy sobie te czekolady. Wbrew pozorom wcale to nie jest tak prosto, jakby się to... Znaczy to nie jest ciężka praca, tylko jak się to widzi gdzieś u kogoś, to to tak prosto wygląda. A nie chcąc się ubrudzić z czekolady, no bo jest ciepło i ręce ciepłe, to wiadomo, że to się zaraz, wiecie, rozpuszcza na dłoniach, nie? Na takie mniejsze kawałki to prędzej się mi to tam rozpuści, bo musimy to jeszcze ostudzić. Tak. No. Podkrojone już. I będziemy to teraz wsypywać do tego masła. No. Mamy tu. O, jednak się ręce już. O. No i to sobie będę teraz mieszać, żeby mi się to ładnie połączyło. I do tego przyjdzie erytrol. Jak już to się fajnie rozpuści tutaj, to jeszcze tutaj dam dwie łyżki erytrytolu, no bo to jest gorzka czekolada, nie? 35 gram, no to zaraz zobaczymy, ile to jest 35 gram erytrolu, ale mi się wydaje, że gdzieś koło dwóch łyżek to może być. Niech się to tutaj rozpuszcza. Co chwilę można to mieszać, żeby to się fajnie rozpuściło. Do czego ten erytrytol sobie zmierzyć? No, mam taki pojemniczek. Nie wiem, czy to widać tu. Takie. Daję sobie to na tą wagę.
Robimy ściśle według przepisu. 17, 33, a ma być 35. No to dwie kopiaste łyżki tutaj jeszcze troszeczkę dodam. No. Takie dwie kopiaste, tamte nie były takie kopiaste. I to zaraz sobie wsypię do tej czekolady. Musi się jeszcze masło rozpuścić. I jak to mi się rozpuści, to potem zamienię do tego garnka, wleję zimnej wody i to z kolei będę mieszała w tej zimnej wodzie, no bo teraz na dworze jest ciepło, to nie wystarczy to dać na dwór, na balkon, żeby mi to przestygło. A jednak jak ubiję jajka, tą masę jajeczną, to będę do tego musiała dodać, nie? No. To mnie się to fajnie rozmiesza. Czekamy, aż się w sumie to masło tutaj całkiem rozpuści. Przy okazji ten erytrol też się powinien rozpuścić. Jak to pachnie. Tutaj się już ogórki. Jeszcze parę minut i wyłączam je. No. Tak. I teraz zaraz to sobie przełożę do... Już tu nie ma chyba tego masła, nie? No dobra, to teraz sobie to wyciągnę. I tutaj dam sobie zimnej wody, będę zmieniała ją, żeby mi się ostudziło to. Mam zimną wodę, za jakiś czas znowu ją wyleję. Jak się zagrzeje od tego.
Ma być jak najbardziej to schłodzone, ale nie tak, żeby zaczęło sztywnieć ta czekolada. No, niech się to tutaj chłodzi, a my w tym czasie będziemy sobie ubijać jajka. Czekoladę sobie schowam, będę miała jutro. Może sobie z tego taką polewę zrobię potem na te muffinki jeszcze. Tak. No i teraz przystępujemy do oddzielania białek i żółtek i białek. O. Białka lądują w misce. Żółtka na razie tu. Muszę to bliżej tutaj. Tak. Och, tak mi się to jakoś źle. Nie są zbyt duże te jajka tym razem. No ale 5 jajek to myślę, że nie jest znowu mało, nie? Zobaczymy, ile nam muffinek wyjdzie. Bo mogłyby być jeszcze z jakimś owocem czy z czymś, ale ja nie będę nic dawała do środka. Tak. Tu mamy żółtka. Oczywiście znowu mi się tutaj zawsze się troszeczkę to narozlewa. Białka idą tutaj. Zaraz do białek pójdzie szczypta soli. Będę ubijać białka na sztywną pianę, a później do tych białek po jednym będę wrzucała, tak mniej więcej po jednym, te żółtka. A jak przestygnie masa, tutaj ta czekoladowa, masło rozpuszczone z czekoladą, to cienką stróżką będę ubijając, będę to też wlewała, żeby mi się to fajnie połączyło. No. Także teraz, a jeszcze szczyptę soli. Dopiero sól kupowałam i znowu tu jest taka resztka, ja nie wiem. Myjemy tą sól. Szczypta soli. Tak. I jedziemy z tym koksem.
No i teraz jeszcze sobie tutaj wymieszam dobrze. Jeszcze przez chwilę się to będzie mieszało i pójdzie do muffinek, do tych babeczek, znaczy do foremek. Fajnie to wygląda. Taki krem to już by też sobie można zjeść, nie? Dobra, jeszcze przez chwilę się to będzie mieszało. No i hokus pokus, już mam przygotowaną blachę. Teraz spróbuję sobie to taką kalnią do sosu wlewać do tych foremek, żeby mi to fajnie tutaj weszło. Zobaczymy, czy to się tak uda, nie? Tak to wygląda. I tak będziemy próbować. Na razie po jednej, a potem zobaczymy. No. I już mamy. Już to mamy. Także teraz zaraz pójdą foremki. Znaczy się muffinki pójdą do pieca. 170 stopni na 15 minut.
No i nasze muffinki czekoladowe, moje muffinki czekoladowe będą się już tutaj robiły. Ja bym nie była sobą, gdybym nie wylizała tych pyszności. Uwierzcie, że to jest bardzo dobre. I tutaj jest tylko masło, jajka i czekolada. No i erytrol. No, także ja sobie zaraz tu będę <laughs> maszkecić i będę przygotowywała składniki do babki cytrynowej dla Wiki i Zbyszka. No bo muffinki są keto dla mnie, a babka cytrynowa będzie dla nich na jutrzejszy, na niedzielę do kawy, no raczej do kawy, bo herbatę to tylko Wiki pije. Znaczy Zbyszek też pije herbatę, ale akurat pewnie do kawy będzie chciała <laughs> zjeść te ciasto, ale się zamotałam. Dobra, to teraz małe przemeblowanko, tutaj umyć wszystko i robię dalej ciasta. No i babeczki mamy już upieczone muffinki. Myślałam, że one bardziej wyrosną. Mogłam dać więcej do foremki. Na drugi raz będę wiedziała, żeby dać więcej do foremki, ale będę mogła tutaj jeszcze sobie po prostu coś, nawet jakby jakieś kremu na przykład czekoladowego, jakby nam się zachciało, to można ukręcić i dać na babeczki. One już mi trochę przystygły i zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. One się tak troszeczkę pozapadały. <laughs> Nie wiem dlaczego. Taki kształt się zrobił, ale też jest ciekawy kształt. Mogło być więcej tego ciasta w foremce. Na drugi raz będę wiedziała, że mogę do pełna dać, bo one tylko troszeczkę się wybrzuszyły, no i już się zapadły, ale tam jest czekolada. Także babeczki już mam zrobione. Teraz ciasto w piekarniku siedzi cytrynowe, no i się piecze. Tak. No i te babeczki wczorajsze udekorowałam bitą śmietaną. Udekorowałam to tak jest może niefortunnie powiedziane, bo one jakoś tak pięknie nie wyglądają. Nie dawałam tej bitej śmietany do tego rękawa cukierniczego, tylko po prostu tak nałożyłam na babeczki. O, tak to wygląda. Po prostu na dole jest w tym zagłębieniu, bo one takie zagłębienia mają w środku, jest troszkę dżemu wiśniowego.
co robiłam w zeszłym roku chyba albo na ksylitolu, albo na erytrolu. No i tutaj jest bita śmietana, boróweczka i to takie okruszki, taka posypka czekoladowa. Biała i czarna czekolada. No, także na razie udekorowałam sobie tylko parę tych babeczek, bo myślę, że pewnie Zbyszek i Wiki też będą chcieli spróbować, a resztę sobie tych babeczek schowałam do słoja. Nie muszą być koniecznie z tą bitą śmietaną, ale dzisiaj przy niedzieli to tak będzie fajnie, fajny deserek.